Cześć, przed nami kolejne spotkanie dotyczące inwestowania. W poprzednich odcinkach Zadbanej Finansowo omówiliśmy giełdę i obligacje. Kontynuujemy wątek inwestycyjny i dzisiaj bierzemy się za E T F-y. Jeśli chcesz zadbać o swoje finanse od podstaw, takich jak planowanie budżetu, oszczędzanie, plan emerytalny i poduszka finansowa, to zapraszam do poprzednich odcinków serii Zadbanej Finansowo, w których działamy krok po kroku od absolutnych podstaw. E T F-y to temat, który coraz częściej przewija się w rozmowach o inwestowaniu. Dla wielu osób brzmi to jak coś złożonego, może nawet zarezerwowanego dla zaawansowanych. Tymczasem E T F-y są dokładnie odwrotnością tego, co myślisz. Proste, dość przewidywalne, no i dostępne nawet od kilkudziesięciu złotych. Dziś powiem, czym są, jak działają i dlaczego mogą być świetnym rozwiązaniem, jeśli chcesz inwestować regularnie, ale nie chcesz codziennie analizować rynku. E T F-y, czyli fundusze notowane na giełdzie, to jedna z najprostszych sposobów inwestowania w szeroki rynek. Kupując E T F, inwestujesz w koszyk spółek, na przykład cały indeks W I G dwadzieścia lub rynek, na przykład złota. Dzięki temu nie musisz wybierać pojedynczych firm, a Twoje ryzyko jest rozłożone. E T F-y kupujesz przez konto maklerskie, tak samo jak akcje. Wybierasz fundusz, który śledzi interesujący Cię rynek lub sektor. Opłaty są stosunkowo niskie, a wybór coraz większy, zarówno na polskiej, jak i na zagranicznych giełdach. Główne zalety E T F-ów to dywersyfikacja, niskie koszty i przejrzystość. Wadą jest to, że inwestujesz w cały rynek, nie masz wpływu na wybór pojedynczych spółek. E T F-y są dobrym rozwiązaniem dla osób, które chcą inwestować pasywnie, bez codziennego śledzenia notowań. Pamiętaj, że E T F-y podlegają tym samym wahaniom co rynek. Mogą zyskiwać, ale też mogą tracić na wartości. Dlatego zainwestuj środki, których nie potrzebujesz pilnie. Co to dokładnie jest E T F? E T F to skrót od angielskiego Exchange Traded Fund, czyli fundusz notowany na giełdzie. Jak już wiemy, E T F śledzi zachowanie konkretnego indeksu czy całego rynku, obligacji, złota albo nieruchomości. Kupując jednostkę E T F-u, kupujesz kawałek całego koszyka aktywów. Nie musisz wybierać konkretnych spółek. Robisz to zbiorczo. To tak jakbyś jednym kliknięciem kupowała udziały w pięciuset największych firmach w U S A, zamiast wybierać każdą osobno. Zatem jakie E T F-y są dostępne? Najpopularniejsze E T F-y śledzą indeksy giełdowe, jak W I G dwadzieścia, rynki surowcowe, jak złoto czy ropa, obligacje lub całe sektory, na przykład technologia, zdrowie, nieruchomości. Możesz inwestować globalnie, sektorowo, tematycznie, zależnie od Twoich celów i strategii. Jeszcze raz przeanalizujmy, jakie są zalety E T F-ów. Po pierwsze, dywersyfikacja. Inwestujesz w dziesiątki lub setki spółek naraz. Niskie koszty, opłaty za zarządzanie rzędu od zero przecinek jeden do zero przecinek pół procent rocznie. Przejrzystość. Zawsze wiesz, co masz w portfelu. Płynność. E T F-y są notowane na giełdzie, więc możesz je kupić i sprzedać praktycznie w każdej chwili. Dostępność. Możesz kupić jednostkę E T F-u już za kilkadziesiąt złotych. Okej, czyli jak kupić E T F-y? Żeby kupić E T F, potrzebujesz konta maklerskiego, dokładnie tak samo jak w przypadku akcji. Zwróć jeszcze uwagę na to, czy E T F jest notowany na G P W, czy na zagranicznej giełdzie, czy jest replikowany fizycznie, czy syntetycznie, czy faktycznie kupuje te aktywa, czy naśladuje je poprzez instrumenty pochodne.
Czy wypłaca dywidendy, czy je reinwestuje. Przypomnę, że E T F-y mogą być także składową Twojego konta I K E lub I K Z E, a o nich już mówiliśmy w odcinku dotyczącym emerytury. Ich zaletą, jak pewnie pamiętasz, są dodatkowe korzyści podatkowe. Zaczynasz myśleć, że to może coś dla Ciebie, ale jaką strategię przyjąć? Najprostsza strategia to inwestowanie pasywne. Wybierasz E T F, na przykład na cały rynek światowy, i co miesiąc kupujesz za określoną kwotę, na przykład trzysta złotych. Nie analizujesz, nie zmieniasz, nie reagujesz na panikę rynku, po prostu konsekwentnie budujesz swój majątek. To podejście sprawdza się zwłaszcza wtedy, gdy masz inne rzeczy na głowie. Rodzinę, pracę, codzienność, no i nie chcesz codziennie śledzić kursów. Druga opcja, E T F jako uzupełnienie Twojej strategii aktywnej. Na przykład inwestujesz część kapitału w E T F-y, a część w konkretne akcje. Jak widzisz, E T F-y wcale nie są bardziej skomplikowane niż inne możliwości inwestycyjne. Są wygodne i dość proste, ale nie są całkowicie wolne od ryzyka. Jeśli rynek, który śledzisz, spada, E T F też traci. Jeśli inwestujesz w E T F zagraniczny, występuje dodatkowo ryzyko kursowe. Warto też sprawdzić, jaki jest koszt roczny zarządzania, jaka jest płynność na rynku, jak długo dany E T F działa, bo jeżeli szukasz wygody i sprawdzonych opcji, to unikaj świeżych, mało znanych produktów. Podsumowując, E T F-y to fundusze giełdowe, które pozwalają inwestować szeroko i wygodnie. To dobry wybór dla początkujących i tych, którzy nie mają czasu na aktywne inwestowanie. Potrzebujesz konta maklerskiego, wiedzy, co kupujesz i systematyczności. E T F-y to sposób na budowanie portfela, który pracuje dla Ciebie nawet wtedy, gdy Ty nie śledzisz wydarzeń. Skoro wiesz już, o co chodzi, to czas na zadanie domowe. Przy okazji wspomnę, dlaczego to ważne, żeby znaleźć chwilę na zrobienie czegoś poza obejrzeniem odcinka. Zadania mają być Twoim pierwszym krokiem w kierunku wdrażania teorii w życie. Można zrobić tysiąc kursów i tkwić w miejscu, bo kolejny krok należy do Ciebie. A oto zadanie na dziś. Sprawdź w swoim domu maklerskim, jakie E T F-y są dostępne na G P W i giełdach zagranicznych. Zrób sobie listę trzech E T F-ów, które najbardziej pasują do Twoich celów. Czy to jest bezpieczeństwo, czy globalna ekspozycja, czy dywidendy. Zapisz, ile miesięcznie mogłabyś w ten sposób odkładać, nawet jeżeli jeszcze nie kupujesz. No i to wszystko na dziś. W kolejnym odcinku coś, co zostawiłam sobie na deser, czyli inwestowanie w złoto. Do zobaczenia!